Przydrożne kapliczki to nie tylko miejsca kultu religijnego, ale również niezwykle cenne dla lokalnych społeczności zabytki. Często jednak wraz z upływem lat niszczeją i nie mogą doczekać się niezbędnych prac konserwatorskich. Zarząd Województwa Małopolskiego, który od lat realizuje konkurs Małopolskie Kapliczki, stara się, by każdego roku co najmniej kilka tego typu obiektów odzyskało swój dawny blask. W tym roku na ten cel województwo przeznaczyło siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jednym z miejsc, gdzie w ramach ubiegłorocznej edycji konkursu trafiły środki, jest gmina Drwinia.
Kwota dofinansowania z Urzędu Marszałkowskiego z Małopolskich Kapliczek to jest dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych, a całkowity koszt to sto czterdzieści pięć tysięcy. Na terenie gminy tych kapliczek jest bardzo dużo, zwłaszcza kapliczek maryjnych, gdzie w maju również pod każdą kapliczką odprawiane są majówki. Ta ma, można powiedzieć, szczególne znaczenie dla mieszkańców. Powstała jeszcze przed erygowaniem tutejszej parafii w Drwini, gdzie tutaj też odbywały się msze święte jeszcze przed erygowaniem, które miała nastąpiła w osiemdziesiątym trzecim roku. Tutaj w-, ta parafia wyłoniła się z parafii Mikluszowice.
Maksymalna kwota dofinansowania dla podmiotów starających się o remont kapliczki w ramach konkursu to czterdzieści pięć tysięcy złotych. Projekt ma na celu zachowanie dla przyszłych pokoleń wartościowych obiektów stanowiących ważny element dziedzictwa kulturowego Małopolski.